Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na piernik błyskawiczny. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początek do miski przesiewamy dwie szklanki mąki pszennej tortowej. Dodajemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę sody, dwie łyżki ciemnego kakao, jedną pełną łyżkę przyprawy do piernika. Następnie przesiewamy to wszystko do miski. W osobnej misce będziemy ubijać dwa jajka. Te jajka zaczną nam się pienić, będziemy dodawać szklankę cukru. Cukier dodaję partiami, chwilę miksuję i dodaję kolejną partię cukru. Następnie dodaję przesianą zawartość z miski na zmianę ze szklanką mleka, czyli wsypuję odrobinę przygotowanej mąki z przyprawami i wlewam później odrobinę mleka. I tak robię to naprzemiennie. I ponownie wlewam mleko. Kolejnym krokiem będzie dodanie oleju. Na tą porcję potrzebujemy pół szklanki oleju i jak widzicie również robię to partiami. Następnie dodajemy dwie łyżki płynnego miodu, a na koniec dodajemy jeszcze pół szklanki powideł śliwkowych. Masę na piernik przelewamy do keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. U mnie taka średniej wielkości keksówka, około 30 cm długości. Piernik pieczymy w temperaturze 180 stopni przez około godzinę lub do tak zwanego suchego patyczka. Gotowy piernik najlepiej oblać polewą czekoladową. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.